Dzień dobry, przed mikrofonem Piotr Pogorzelski. W miniony weekend doszło do dość dziwnego incydentu na Morzu Czarnym. Rosjanie poinformowali, że ostrzelali statek handlowy Sukru Okan płynący do ukraińskiego Izmaiłu i przeprowadzili na nim kontrolę. Międzynarodowa grupa dziennikarzy śledczych Inform Napalm twierdzi, że nie było żadnych strzałów, a statek po usłyszeniu żądań rosyjskich wojskowych po prostu zmienił kurs i schronił się w tureckich wodach terytorialnych. Ten incydent to dobry pretekst, aby porozmawiać o bezpieczeństwie ruchu morskiego po wycofaniu się Moskwy z umowy zbożowej 17 lipca. Moim gościem jest Daniel Szeligowski z Polskiego Instytutu Spraw Międzynarodowych. Dzień dobry.
Dzień dobry.
17 lipca Rosja nie tylko wycofała się z umowy zbożowej, która pozwalała na bezpieczny eksport ziarna z Ukrainy, ale też zaczęła to zboże niszczyć, atakując dość intensywnie ukraińskie porty. Ostatni taki atak miał miejsce w nocy z niedzieli na poniedziałek. Jak teraz wygląda sytuacja z wywozem tej produkcji? To znaczy, czy w ogóle jest ona w jakiś sposób wywożona drogą morską?
To jest tak, że Ukraina deklaruje jednostronnie chęć kontynuowania tej umowy w sensie faktycznym. Stworzyła coś, co nazywa bezpiecznym korytarzem, który miałby służyć do tego, żeby statki, które znajdowały się jeszcze w ukraińskich portach, rzeczywiście bezpiecznie mogły poprzez Morze Czarne w kierunku cieśnin tureckich wyjść razem z tym ładunkiem. Natomiast faktycznie wszystko zależy od tego, czy będzie istniała wola polityczna strony rosyjskiej, żeby ten korytarz respektować. No jak widzimy, nie do końca chyba statki rosyjskie i flota czarnomorska są zainteresowane tym, żeby swobodny przepływ przez Morze Czarne ciągle istniał i wydaje się tutaj, że rzeczywiście Rosja jest zdeterminowana do tego, żeby po raz kolejny wprowadzić blokadę Morza Czarnego i odciąć Ukrainę od tego szlaku handlowego.
Bo ta blokada, jak rozumiem, się rozpoczęła tuż przed tą inwazją na pełną skalę, tak? Czyli przed 24 lutego.
Tak, to o blokadzie Morza Czarnego mówimy jeszcze przed początkiem inwazji. Dokładnie najpierw to pod pretekstem ćwiczeń wojskowych Rosjanie faktycznie jednostronnie zamknęli dużą część Morza Czarnego, zwłaszcza właśnie część północno-zachodnią, czyli między, powiedzielibyśmy, Krymem a właśnie tutaj wybrzeżem na przykład rumuńskim. Chodziło głównie o odcięcie Odessy. No i oczywiście pod tym pretekstem ćwiczeń w ten sposób flota czarnomorska i inne jednostki floty rosyjskiej zostały ściągnięte w pobliże tutaj ukraińskiego wybrzeża. No i później już tuż po inwazji na Ukrainę Rosja ogłosiła, że wszystkie statki handlowe, które będą w stronę Ukrainy zmierzać, wszystkie, które będą się tam znajdować w tej części Morza Czarnego, będą uznane za zagrożenie terrorystyczne, więc tak naprawdę już przed Przed pełnoskalową inwazją na Ukrainę Rosjanie jednostronnie sobie zamknęli dużą część Morza Czarnego, no i wraz z tym Morzem Czarnym oczywiście zamknęli ten szlak handlowy, który przez Morze Czarne w kierunku ukraińskich portów przebiega.
I później mieliśmy w połowie zeszłego roku umowę zbożową. Rozumiem, że ta umowa oznaczała także pewną kontrolę Rosjan nad ruchem statków właśnie w basenie Morza Czarnego, które kierowały się do Ukrainy bądź z Ukrainy, ponieważ chyba zbyt często jest to przedstawiane jako taki gest dobrej woli, a tak naprawdę jednak tutaj mieliśmy dość mocny czynnik kontrolujący.
Absolutnie się z tym zgadzam. Przede wszystkim umowa zbożowa to był przykład tego, jak sprawnie udało się stronie rosyjskiej stworzyć pewną retorykę wokół blokady Morza Czarnego, jak sprawnie udało się Rosjanom przekierować dyskusję na te tory, które Rosja z własnego punktu widzenia uznała za właściwe, bo umowa zbożowa to jest maleńki wycinek dużego problemu. Naszym problemem jest to, że Rosja zdołała faktycznie zamknąć Morze Czarne dla międzynarodowej żeglugi, zwłaszcza tutaj jeżeli chodzi o odcięcie Ukrainy od dostępu do morza. I teraz umowa zbożowa stwarzała pewien maleńki wytrych w tej całej blokadzie, a mianowicie tylko i wyłącznie właśnie dla handlu zbożem i dla handlu produktami rolnymi. Zawsze pojawia się pytanie, dlaczego Rosja na tę umowę zbożową się zgodziła i czy rzeczywiście był takikolwiek gest dobrej woli. Więc po pierwsze zgodziła się dlatego, że równolegle do tej umowy zbożowej Rosja uzyskała zapewnienia ze strony ONZ-u, że społeczność międzynarodowa, czy powiedzmy tutaj ONZ, będzie pomagał w eksporcie produkcji rolnej z Rosji, bo Rosja też jest jednym z największych producentów na świecie, jednym z największych producentów zbóż, większym jeszcze niż Ukraina, więc tutaj chodziło jak najbardziej o wymierne zyski dla rosyjskich przedsiębiorstw, tym bardziej, że te rosyjskie przedsiębiorstwa, które są obecne w sektorze rolnym, one bardzo często są też powiązane z osobami z najwyższego kręgu władzy. Będziemy tam mieli nazwiska związane z ministrem spraw zagranicznych Ławrowem, z szefem Rady Bezpieczeństwa Patruszewem, więc jak najbardziej rosyjska elita polityczna miała swój finansowy interes w tym, żeby taką umowę zawrzeć. Dwa, to oczywiście pozwalało Rosji kontrolować cały ten szlak handlowy zmierzający w kierunku ukraińskich portów, dlatego że elementem tejże umowy zbożowej były rzeczywiście wspólne kontrole w cieśninach tureckich. To znaczy, że każdy statek, który przez cieśniny tureckie zmierzał do ukraińskiego portu, aby to zboże odebrać, ale też w drugą stronę już wypływał z ukraińskich portów w kierunku cieśnin tureckich i dalej na Morze Śródziemne, tam też był kontrolowany przez cztery strony, czyli ONZ, Turcję, Ukrainę i Rosję, co w praktyce dawało Rosjanom prawo weta, bo w praktyce zobaczyliśmy, że Rosjanie sabotowali te kontrole, nie wysyłali swoich uczestników, co Przekładało się na dłuższy chociażby czas oczekiwania w cieśninach, to cały czas podnosiło koszty transportu, w związku z czym ta umowa, poza tym, że Rosji dawała wymierne korzyści finansowe, no to jeszcze pozwalała kontrolować szlaki, pozwalała tak naprawdę sabotować ukraiński eksport.
I rzeczywiście kilka tygodni temu mieliśmy dokument opublikowany przez bodajże ukraiński wywiad, właśnie dokument rosyjski wewnętrzny, gdzie Rosjanie rzeczywiście wręcz przyznają i raportują o tym, że tę umowę zbożową sabotowano, między innymi na przykład przez to, że było mniej grup kontrolnych i w związku z tym te kontrole trwały dłużej, czyli transport trwał dłużej, co oczywiście generowało większe koszty. Ale jeżeli tak mówisz jak jest, czyli wymieniliśmy tutaj korzyści, które miała Rosja, co spowodowało, że Rosja tej umowy nie przedłużyła?
Ja myślę, że Rosjanie, zgadzając się na tę umowę, rzeczywiście liczyli na to, że społeczność międzynarodowa się ugnie pod pewnymi rosyjskimi żądaniami. Znaczy, domniemanie to, co słyszeliśmy ze strony rosyjskiej, polegało na tym, że Rosja będzie chciała przy okazji przedłużania tej umowy zbożowej. Ta umowa zbożowa została na początku zawarta na 120 dni i ona miała być przedłużana każdokrotnie. W związku z tym przy każdej takiej okazji przedłużenia Rosjanie starali się coś jeszcze wytargować. To, czego chcieli przede wszystkim, to była liberalizacja sankcji finansowych, to była głównie liberalizacja sankcji nałożonych na rosyjski sektor bankowy. Rosjanie twierdzili, że ze względu na te sankcje tak naprawdę utrudniony jest eksport rosyjskiego zboża. Tak naprawdę strona rosyjska ma problem z tym, żeby uzyskiwać płatności za sprzedaż produktów rolnych, więc to był pewien element szantażu. Rosjanie za każdym razem grozili, że z tej umowy się wycofają, jeżeli liberalizacja zachodnich sankcji nie będzie następowała. Natomiast to, co oczywiście oni bardzo często przemilczali, to było to, że sankcje, które są nałożone rzeczywiście na sektor finansowy rosyjski, one w żadnym bądź razie tutaj nie wpływają na to, jak działa rosyjski sektor rolny i to, czy on rzeczywiście jest w stanie się rozliczać ze światem zagranicznym, czy też nie. Ten szantaż się nie powiódł i ja myślę, że to przede wszystkim stało za decyzję o wycofaniu się z umowy zbożowej, znaczy ponieważ i Stany Zjednoczone, i Unia Europejska twardo obstawały przy tym, że te sankcje, które zostały nałożone na rosyjskie banki, przede wszystkim wykluczenie dużych rosyjskich banków z międzynarodowego systemu płatności SWIFT, ponieważ to zostaje i to w żadnym stopniu nie będzie ruszone, no to Rosjanie zagrali wa-bank i postanowili zastraszyć i Zachód, i tak zwane globalne południe, które przede wszystkim było zainteresowane w utrzymaniu tej umowy zbożowej jako główni odbiorcy rosyjskiego i ukraińskiego zboża.
I co w tej sytuacji można robić? Bo właściwie mamy chyba trzy rozwiązania. Jedno to jest po prostu Ukraina rezygnuje z eksportu zboża drogą morską.
Drugie to jest dążenie za wszelką cenę do kolejnej umowy zbożowej. I trzecie rozwiązanie to jest to, co proponujesz w swoim raporcie, czyli nie podpisywanie umowy zbożowej, a po prostu zapewnienie bezpiecznego eksportu drogą morską. To jest chyba bardzo trudne.
To jest, myślę, próba przede wszystkim przecięcia tej rosyjskiej retoryki, że nie mówimy o problemie, jakim jest umowa zbożowa, mówimy o szerszym problemie, jakim jest blokada Morza Czarnego. Więc tutaj, jeżeli na samym początku już sobie przyjmiemy właściwy punkt odniesienia, to też i logicznie będziemy wnioski kierować w inną stronę. Więc z kilku powodów to odblokowanie Morza Czarnego jest istotne dla Ukrainy i dla społeczności międzynarodowej, bo to nie chodzi tylko i wyłącznie o ten tak zwany potencjalny kryzys żywnościowy, który mógłby być wywołany brakiem dostępu do ukraińskiego zboża, ale chodzi przede wszystkim o to, że Ukraina musi teraz polegać na szlakach lądowych dla całości swojego eksportu. Tak, ta produkcja rolna to była duża część oczywiście ukraińskiego eksportu, ale nie całość, więc w tym momencie dzięki blokadzie Morza Czarnego Rosjanie skutecznie odcięli szlak handlowy, który byłby oczywiście wykorzystywany przez Ukrainę do pozyskiwania pieniędzy na prowadzenie wojny, więc ta blokada Morza Czarnego, ona nie ma absolutnie żadnego związku ze zbożem, ona jest istotna dla Rosjan ze strategicznego punktu widzenia. To już nie jest szlak, który byłby wykorzystywany dla dostaw broni dla Ukrainy i to nie jest szlak, który pozwalałby zarabiać pieniądze i pozwalałby toczyć kontynuować, finansować te działania obronne przez stronę ukraińską. Stąd też odblokowanie tego szlaku jest kluczowe, jeżeli już popatrzymy z naszego punktu widzenia, no to jest kluczowe przede wszystkim dlatego, że umożliwia z jednej strony Rosjanom atakowanie celów ukraińskich, bo przecież gdy słyszymy o tych powtarzających się atakach rakietowych, to duża część z nich jest wystrzeliwana właśnie z okrętów, które się znajdują na Morzu Czarnym. A dwa, im dłużej trwa ta blokada Morza Czarnego, im dłużej ten szlak handlowy ukraiński jest de facto zamknięty, no to to zwiększa koszty naszej pomocy dla Ukrainy i tej bieżącej, żeby utrzymać w tym momencie stabilność budżetu ukraińskiego, ale to też zwiększa już przyszłe koszty, gdy mówimy o odbudowie Ukrainy. Więc to też z naszego strategicznego punktu widzenia jako Zachodu jest istotne. Mamy oczywiście alternatywne szlaki dla eksportu całości ukraińskiej produkcji, tylko to nie rozwiązuje problemu. Znaczy, to cały czas wtedy nam zwiększa koszty dostaw tych towarów na rynki zagraniczne, a w związku z tym towar jest droższy, jest mniej atrakcyjny i to nie są te środki, które by napływały do ukraińskiego budżetu w sytuacji, gdyby Morze Czarne było odblokowane. I też alternatywne drogi, jedna to porty dunajskie, ale koniec końców duża część eksportu portami dunajskimi i tak trafiała na Morze Czarne, tylko na południową część. Na przykład można by było to eksportować do portu w Konstancy w Rumunii, tak czy inaczej nad Morze Czarne. I dwa, szlak, który jest też bardzo mocno wykorzystywany i pojawia się oczywiście polityczna presja na to, żeby on był jeszcze bardziej wykorzystywany, to jest oczywiście szlak drogą lądową przez zachodnią granicę Ukrainy i tą drogą lądową do portów europejskich, na przykład przez Polskę do portów bałtyckich, ale strona ukraińska jest zainteresowana wykorzystaniem portów w Niemczech, w Chorwacji, w Słowenii, we Włoszech. Generalnie tym szlakiem rzeczywiście duża część ukraińskiego eksportu mogłaby pójść. Mogłaby, mówię tutaj, podkreślam to celowo, bo jest bardzo wiele problemów z tym związanych. Nie tylko koszt, kwestia infrastruktury, która jest niewystarczająca w państwach europejskich do tego, żeby całość tego eksportu ukraińskiego przerzucić. Oprócz infrastruktury mówimy też o sytuacji na granicy, na przykład o tym, że mamy różny rozstaw kolei w Polsce i na Ukrainie, w związku z czym potrzebna jest infrastruktura do tego, żeby te towary też przeładowywać na granicy. To wszystko trwa, to wszystko zwiększa koszt, więc stwarza nam masę problemów.
Rozumiem, że jeżeli chodzi o porty naddunajskie, tutaj zapewnienie bezpieczeństwa jest w miarę proste, dlatego że statek od razu może wpływać w wody terytorialne Rumunii, a to, o czym ty mówisz, to jest też odblokowanie portów wokół Odessy i w samej Odessie. I to jest chyba wyjątkowo trudne zadanie, żeby zapewnić bezpieczeństwo i żeby w ogóle ktoś chciał na przykład ubezpieczyć ten statek i płynąc nim towar.
Czy my już tutaj całościowo traktujemy porty czarnomorskie i dunajskie ukraińskie, dlatego że szlak do portów dunajskich no w zasadzie też wiedzie przez Morze Czarne. Ten statek, który został rzekomo zaatakowany przez flotę rosyjską, no przecież zmierzał w kierunku portu w Izmaile właśnie szlakiem przez Morze Czarne, więc ja bym tutaj nie rozdzielał tego jakoś sztucznie i portów dunajskich, i portów czarnomorskich. Koniec końców mówimy cały czas o szlaku, który prowadzi właśnie przez Morze Czarne. I z tego punktu widzenia rzeczywiście istotnych jest kilka kwestii, bo po pierwsze, żeby w ogóle mówić o jakimkolwiek szlaku przez Morze Czarne, no to Ukraina potrzebuje skutecznego systemu obrony powietrznej. Nawet jeżeli Rosjanie szlaku nie będą sabotować, to jak najbardziej są zdolni do tego, żeby atakami rakietowymi po prostu infrastrukturę portową ukraińską niszczyć. I mieliśmy ostatnio do czynienia nie tylko z atakami właśnie na Odessę, ale też właśnie na porty dunajskie, które z czym wcześniej do czynienia nie mieliśmy. Co znaczy, że Rosjanie dostrzegli, że to jest potencjalnie bardzo ważny szlak dla Ukrainy. Gdy już zapewnimy tę obronę powietrzną dla portów czarnomorskich i dunajskich, no to oczywiście mówimy o zapewnieniu bezpieczeństwa dla samego szlaku. I teraz mamy też kilka wariantów, które gdzieś do dyspozycji dla społeczności międzynarodowej są. Bo z jednej strony to jest albo uzbrojenie Ukrainy w w takie systemy, które by to bezpieczeństwo pozwoliły zapewnić. Ewentualnie, też o tym w raporcie wspominamy, no, pojawia się kwestia pewnej koalicji chętnych, zainteresowanych państw, czy to afrykańskich, czy to innych partnerów Ukrainy, którzy chcieliby tego wznowienia eksportu szlakiem przez Morze Czarne, stworzenia pewnej koalicji, która statki handlowe przez Morze Czarne by konwojowała. Oczywiście jest to kwestia dość kontrowersyjna politycznie, bo zakładam, że niekoniecznie cieszyłaby się też wielkim zainteresowaniem, a przynajmniej na samym początku strony tureckiej, która kontroluje cieśniny. Na pewno by stwarzała jakieś zgrzyty polityczne między państwami zachodnimi a Rosją, ale na pewno jest to jakaś opcja, którą można by rozważyć.
A czy to jest omawiane gdzieś na salonach politycznych?
Ja myślę, że Rosjanom się skutecznie udało przekierować tę dyskusję na tory rozmów o umowie zbożowej. Być może ten szczyt Rosja-Afryka, który mieliśmy kilkanaście dni temu w Petersburgu, on pokazał, że doszliśmy też do pewnej ściany i nawet ci afrykańscy partnerzy rosyjscy, którzy wcześniej byli skłonni przymykać oko na rosyjską swawolę na Morzu Czarnym, są już tym trochę zdegustowani i to właśnie stwarza okoliczność, stwarza rzeczywiście jakieś okno możliwości do tego, żeby rozmowy o takiej ewentualnej międzynarodowej koalicji zacząć. Wydaje mi się, że one nie są jeszcze na poważnie, znaczy jako pomysł, to pomysł nie jest nowy i on już kilkukrotnie się pojawiał, natomiast raczej nie było do tej pory dużego zainteresowania politycznego. Ale raz jeszcze, wraz z tym, jak rośnie to zniecierpliwienie stanowiskiem rosyjskim nie tylko w państwach zachodnich, ale też już w państwach globalnego południa, to może się pojawić presja, może się rzeczywiście pojawić takie zainteresowanie tą propozycją i to będzie bardzo, myślę, trudne dla strony rosyjskiej. Będzie to rozwiązanie niewygodne. Być może będzie to coś, co zmusi paradoksalnie Rosję do powrotu do umowy zbożowej, czyli będzie to taki krok naprzód, że Rosjanie wrócą jednostronnie do umowy zbożowej, żeby tylko mieć pewność, że żadna międzynarodowa koalicja na Morzu Czarnym się tutaj nie pojawi. To by był bardzo sprytne zagranie ze strony rosyjskiej. Czy oni się do tego uciekną, to oczywiście w tym momencie trudno powiedzieć. Być może będą jeszcze chcieli za jakieś koncesje od Zachodu taką zgodę przehandlować, ale to raz jeszcze bardzo, bardzo wyraźnie chcę podkreślić, że to nie załatwia sprawy. To cały czas pozwoliłoby nam tylko i wyłącznie odtworzyć korytarz zbożowy, ale cały czas nie załatwia sprawy blokady Morza Czarnego i cały czas nie załatwia sprawy tych kosztów, które ta blokada narzuca i nam, i Ukrainie.
Na ten temat będziemy jeszcze wielokrotnie rozmawiać, bo jak widać ta wojna i też frontowo, i jeżeli chodzi o kwestie ekonomiczne, coraz bardziej przesuwa się na południe, czyli właśnie do basenu Morza Czarnego. Moim gościem był Daniel Szeligowski z Polskiego Instytutu Spraw Międzynarodowych. Bardzo dziękuję.
Dziękuję również.
A ja zachęcam do zajrzenia na stronę PISM-u, gdzie jest cały raport Daniela Szeligowskiego i Marcina Andrzeja Piotrowskiego właśnie poświęcony tej kwestii Morza Czarnego i żeglugi po tym basenie. Ja przypominam, że podcast Po prostu Wschód można wesprzeć na Zrzutce i Patronite. Zachęcam też do zajrzenia na profile na Facebooku i Instagramie oraz na mój prywatny na Twitterze, a także na Spotify, gdzie można posłuchać muzyki w Radiu Wschód. Do usłyszenia, żegna się Piotr Pogorzelski.